Hej, hej, witamy Was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na naszym kanale. Dzisiaj taki duet troszeczkę będziemy tutaj tworzyć. Będziemy sobie razem pracować, ja i moja żonka. Dobrze, co dzisiaj będziemy robić? Korzystając z tego, że jest bardzo brzydka pogoda, calutki dzień deszcz pada, no nie, i w ogóle jest ponuro, pochmurno, mokro i deszczowo. Przenieśliśmy się, moi drodzy, do stodoły, do tego kącika, gdzie zazwyczaj sam pracowałem sobie, gdy była marna pogoda albo było ciemno. Tak, i dzisiaj będziemy sobie właśnie tutaj, korzystając z tej całej sytuacji, będziemy przesadzać, moi drodzy, pomidory i papryki będziemy przesadzać. Przesadzać? Nie, pikować, tak.
Rozsadzę, pikować.
Pikować będziemy. Czyli będziemy z tej takiej gromady wielkiej pomidorów robić takie pojedyncze pomidorki.
Mamy pomidory malinowe faworyt, malinowy warszawski i ożarowski.
No i te pomidorki właśnie będziemy rozsadzać teraz w doniczki. No będziemy to rozsadzać w doniczki P9 właśnie o takie o jak to. Z tych pomidorków i papryk. Papryczki to są... Jakie są papryki? Jakaś halina? A,
Marta Polka pomarańczowy i czerwony, ale to nie mamy odmiany.
tak, bo ona została nam z tamtego roku czerwona papryka, nasionka i ją posadziliśmy, znaczy posialiśmy i nam wyrosła nawet.
Z tamtego roku.
No i to jest Marta Polka pomarańczowa i ten czerwony, coś tam. No a tutaj, moi drodzy, w tym wiadereczku, to co tutaj widzicie, to jest nasz kompost. Tak, kompost delikatnie zmieszany z ziemią. Tak, zrobiliśmy z tego właśnie podkład, żeby właśnie przesadzić te, żeby popikować te pomidory, tak? Ja to przestawię tutaj, żeby nam nie przeszkadzało. O, i będziemy to właśnie napełniać. No a propos kompostu, te rozsady, które tutaj widzieliście przed chwilą, to też robiliśmy wszystko w naszym właśnie kompoście, naszej ziemi, że tak powiem, do rozsad, znaczy do rozsad, do siewek. No, także to wcale nie jest prawda, że jak się w kompoście posadzi, to rośliny są, nie wiem, przenawożone czy coś, no bo wydaje mi się, że kompostem to raczej nie można przenawozić. I tak jak widzicie, rosną elegancko. Co prawda te nasze pomidorki są trochę takie wybujałe, no nie? Bo niestety stały na parapecie, znaczy na takiej półce, zresztą widzieliście tą półkę we wcześniejszych tam jakichś odcinkach, przy oknie, ale niestety to okno jest od strony południowo-wschodniej, więc tak bardziej wschodniej niż południowej. I trochę ma mało światełka mają te roślinki, dlatego tak troszeczkę wyszły, takie długie wyszły trochę, ale wydaje mi się, że są całkiem zdrowe, więc nic im nie powinno być. No więc tak, moi drodzy, zrobiliśmy już sobie doniczki, przygotowane są doniczki właśnie do tego, żeby te oto roślinki powkładać do tych doniczek. Te pomidory będziemy przesadzić. Po kolei sobie bierzemy odmianami, które mamy posadzone. Tutaj mamy akurat pomidorek faworyt. I jako że Ania ma delikatniejsze rączki niż ja, bo jak ja bym zaczął to wyciągać, to wiecie, korzenie by zostały w środku, a ja bym roślinki wyciągnął.
Będziemy tutaj współpracować. Wybieramy najsilniejsze roślinki. I... A, zapomniałem powiedzieć. To są pomidorki, które już mają wypuszczone listki właściwe.
Właściwe.
Tak, tu mi Ania podpowiada, listki właściwe. Że są wybujałe trochę, no nie? To wkładamy je głębiej. To dobrze będzie?
Jeszcze nawet trochę głębiej, no ale dobra.
No już tak wsadziłem. Wkładamy je troszeczkę głębiej, tak żeby z tych właśnie łodyżek wypuściły korzonki.
I tam, no.
Przybyszowe się nazywają te korzenie.
Dziurkę najpierw zrób.
I ten. Oho, wpadł mi do środka.
O tak, i obcisk.
Tak bardzo nie przyciskać, nie? No i w ten sposób właśnie będziemy robić.
Och, dobra, to
Są nierówne, ciężko wyczuć, jakiej wielkości dziurę zrobić. Boże, jakie to jest delikatne w ogóle wszystko. Ja powiem szczerze, ja się wcześniej nie zajmowałem takimi rzeczami. Pierwszy raz to robię swoimi własnymi ręcoma. Zawsze się Ania takimi rzeczami zajmowała. I powiem wam szczerze,
nie dla ciebie.
nie tyle nie dla mnie, co trzeba się bardzo delikatnie z tymi roślinkami obchodzić.
Wyprostuj go.
<laughs> No sam się wyprostuję, to chyba ja nie potrafię. Okej. No ogólnie postawiliśmy na to, żeby robić sobie samego pomidora malinowego, a i będziemy jeszcze koktajlowe, ale to będą takie prosto do gruntu posiane, więc nie będziemy się z nimi bawić w rozsadzanie ich.
Dobra, to jest na razie
No i tak będziemy z każdym pomidorkiem robić, no nie? To teraz właśnie robimy tego faworyta.
faworyta.
A ile ich jest?
A dziurkę dawaj.
2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Teraz robimy właśnie tego pomidorka faworyt, a za chwilę będziemy robić resztę pomidorów. No i tak, moi drodzy, prezentują się właśnie pomidorki, które przed chwilą przesadziliśmy, właśnie tego faworyta. Robimy to osobno, żeby właśnie nie pomylić. Teraz będą na podstawkach jakby opisane, a później właśnie, jak już przeniesiemy je do domu, to będą opisane doniczki i będą sobie w doniczkach właśnie nazwy siedziały, żebyśmy ich nie pomylili. Tak? No i tego faworyta mam ile? 3, 6, 9, 10 sztuk. 10 sztuk faworyta.
11 będzie.
11 będzie, to mi Ania podpowiada. Będzie 11 faworytów. Za chwilę się bierzemy za kolejne pomidorki i za paprykę. No już się zbliżamy ku końcowi, że tak powiem.
Z pomidorkami.
Ja tutaj, no z pomidorkami właśnie zbliżamy się ku końcowi. Jeszcze zostaną nam papryczki. Ja tu pomagam Ani w tym przesadzaniu, robiąc dziurki, nie? Grzebię sobie paluchem w ziemi.
Powiem wam, że robiąc to bez rękawiczek, musicie być przygotowani, że za paznokciem będzie mnóstwo ziemi. Ja wiem, pewnie powiecie, że powinienem robić to jakimś takim dziubakiem. Robimy ostatnie pomidorki, to jest pomidorek ożarowski, tak?
Ożarowski.
Malinowy ożarowski. Postawiliśmy nam pomidory malinowe, bo powiem wam szczerze, tak samo mi, jak i Ani, najbardziej smakują właśnie przetwory z tego pomidora, a sam pomidor też jest malinowy, bardzo fajny. W sensie słodziutki, mięciutki. Ja wiem, że nie każdemu odpowiadają pomidory malinowe.
Słodkie.
Takie słodziutkie właśnie. O, mamy 12 sztuk, kilka nam zostało. No i teraz się bierzemy za papryczki. Odstawię te pomidorki na bok.
Karteczki.
O, karteczki jeszcze właśnie, żebyśmy nie pomylili, co to jest. No i mamy tutaj 7 tych papryczek. To Martę Polkę, czy jakiej tam było? I jeszcze jakiś czerwony, no nie, które nam zostały te nasionka.
Tamtego roku.
No, zostały nam nasionka z tamtego roku. Ale powiem wam szczerze, który to dowiemy się dopiero jak wyrosną, <laughs> tak naprawdę. Też pod same listki je wsadzać?
Tak.
Te papryczki nie są jakieś takie duże, bo Ania mi mówi, że trochę za późno je wysiała. Ale
Już zawsze coś urośnie.
właśnie zawsze coś urośnie. Trochę może zaraz za późno je zasadzą.
Dobrze.
Może nie będzie najgorzej. Nie mamy już podstawy pod doniczki. Tutaj wykorzystujemy
Blaszkę.
taką starą blachę od ciasta, no nie? <laughs> Żeby sobie te roślinki w tym stały. No i dobra, ostatnia papryczka. Oho, nie zmieści się. Dobra, zmieściło się.
Mieści się najlepiej.
No i tak, moi drodzy, zostało nam to podlać. Mamy w sumie, ile mamy pomidorów? 12, 24 i 11 to jest 35 sadzonek pomidorów i 7 sztuk papryki. Być może wydaje wam się, że to jest niewiele jakby, ale powiem wam tak, że zrobiliśmy tak, żeby po prostu nie przesadzić z ilością, bo nie mamy gdzie tego za bardzo też później sadzić, tak?
I przechowywać.
No i właśnie druga kwestia przechowania później tego wszystkiego, no nie? Więc nasz foliaczek zbytnio nie pomieści więcej sztuk.
To było takie, wiecie, przeliczone bez mała, no nie? A jeżeli wyjdzie tak, że będzie więcej miejsca, to zawsze coś będzie można jeszcze tam wsadzić. No dobrze, moi drodzy. My sobie będziemy tutaj podlewać, bawić się dalej z tymi roślinkami.
Przenosić do domu.
Przenosić się do domu i w ogóle, no. I to sobie i to zrobimy, mi się wydaje, już poza jakby kamerą, także będziemy sobie podlewać, bo w sumie nic więcej ciekawego się tutaj nie wydarzy, podejrzewam, nie? No chyba że jak będziemy przynosić, to coś upuścimy się, wysypie, rozwali, no to wtedy, no nie. No ale tego nie zobaczycie, bo się już nie będzie nagrywało, także no. Będziemy sobie tutaj pracować, a z wami się żegnamy cieplutko. Pozdrawiamy serdecznie i do następnego. Trzymajcie się, cześć.